카이예요.
Dobry murzyn z Afryka.
Gang z Albanii to gang z Albanii, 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 to gang z Albanii. Otwieraj drzwi i VIP nam dawaj loże. Przyszli tutaj kilka świń, niech się tarzają po podłodze. Polej wódki braciom mym, a dla mnie z pomidorów soczek. I zabierz stąd swój świński ryj, bo jesteś brzydka, że się patrzeć nie mogę. Przepijemy dzisiaj trochę siana w klubie go go. Jesteśmy wulgarni, szczególnie ten z pociętą mordą. Kręć swą dupą, a ty bracie do tego skacz. Gang z Albanii napierdala, ram pam pam pam, ram pam pam pam. My robimy rap, pop, drum and bass, dubstep, grime, blues i jazz. My robimy też la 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 la.
Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie?
Kurwa this, kurwa that, kurwa that, I don't give a fuck. One more thing, frosty light it up. To ogień leci polski rap. This morning, This evening, This whole week, This whole year, Feels so fine to say kurwa.
I said. I said. I said. I said.
Makes me strong, no need for wusa. Neck fucking hurts, I need a massage. Please be quick, it hurts, kurwa bra. Do not say that word in front of your mommy. You gon' get beat like you hit a tsunami. Gonna look like a stół z powyłamywanymi nogami. Mama zacznie cię parzyć, kurwa pytami. Kurwa na kurwa na kurwa na kurwa.
Ej skarbie, wyglądasz dziś super. Super. Kocham patrzeć na twą pupę. Nie gap się na mnie z wyrzutem. Ja tylko kocham patrzeć na twą pupę. Znów się ślinię, kiedy widzę twą brzoskwinię. Ja Bogu ducha winien, nic nie poradzę, to mi nie minie. Kręć nią, kręć nią, jak lewarkiem przy cinquecento. Kręć nią, kręć nią.
Dobre, pomarańczowe.
저요. 저요. 야, 잠시만. 이거 아직 안 했단 말이야.
방금 애기요?
To mi się podoba. O to chodzi.
Hej Bubę! W dzisiejszym filmiku chciałem wam pokazać naturalny makijaż dla chłopaka do szkoły, żeby wyglądał naturalnie, <laughs> super i żeby cały dzień na twarzy został. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Zamiast podkładu użyję BB Creamu, ten mam akurat z Garniera. BB Creamy o tyle są fajne, że mają taką lekką konsystencję i fajnie nawilżają. Także jeżeli chodzi o naturalny taki look, to no fajnie wybrać sobie.
No i jedziemy. Jedziemy, dawaj Malina, ciągniesz firmowy samochód. <laughs>